Siemaneczko, moi drodzy, moi mili, z tej strony Crypto Anonym i lecimy z wiadomościami ze świata kryptowalut, finansów i ekonomii. Pamiętajcie, że wszystko, co powiem, to jest moje prywatne zdanie i nie jest poradą inwestycyjną, po nią powinniście zgłosić się do odpowiednich osób. No i sobie zaczynamy, bo dzisiaj wielka pompa na Bitcoinie, 2% do góry poszedł, wszyscy zadowoleni. Nie no, żartuję oczywiście, ale no rynek troszeczkę podbił pod 17 tysięcy na Bitcoinie, 2,21%, a co daje nam teraz 16 891. Ether 1267 i daje to nam 4,18%. Cały market zyskał 2,09% i wynosi 894 miliardy dolarów. Zobaczmy sobie, co najbardziej sobie tutaj poradziło. Fantom 11,84, Hex 7,42 i GMX Token 7,19. Najgorzej sobie poradził Stacks 5,91, Chain 4,11 i Helium 2,64. Warto sobie zawsze też jeszcze wejść na CryptoRank na przykład, bardzo fajna stronka, którą niedawno poznałem. I można sobie zobaczyć na przykład też na tamtych stronach te są trendy, ja wiem, ale tutaj mi jakoś to bardziej odpowiada. Zobaczyć, o czym najbardziej się pisze i co najbardziej się wyszukuje, nie? No i widzimy, że HOK protokół, czyli tutaj kolejny launch pool, który powstał na Binance, będzie na pewno na pierwszych tutaj miejscach, bo zazwyczaj takie IDO dawały sporo zarobić, a w najbliższych 7 dniach dyskutowało się, wyszukiwało się najwięcej na NEAR protokół i Bitcoinie i oczywiście też tego HOK, nie? Tutaj widzimy top 3, tak wygląda. No, więc na trendy trzeba zwracać uwagę, a my przechodzimy sobie do kalendarzyka, bo troszeczkę późno już jest, dzisiaj musimy szybciutko polecieć, a mamy kilka bardzo dużych newsów. Więc tak, środa, 30 listopada, Chiny, wskaźnik PMI dla przemysłu, wyszło im 48 kontra 49 prognozy, poprzednie 49,2, no więc gorzej niż oczekiwali. No tu Chiny się cały czas zamykają, więc jakby to nie patrzeć. Zmiana bezrobocia w Niemczech, listopad, 17 tysięcy obecny, prognoza 13 i poprzednio 8, czyli też wyszło im gorzej, mają więcej bezrobotnych. No i wskaźnik CPI rok do roku za listopad dla strefy euro wynosi 10, prognoza 0,4, poprzednio 10,06. Więc widzimy teoretycznie, że inflacja w całym świecie nam tutaj troszeczkę hamuje, jakby nie patrzeć, to jest pozytywna informacja. Teraz będziemy mieli jeszcze takie wydarzenia jak o 14:15 i potem wszystko będzie się działo w Stanach Zjednoczonych, czyli zmiana pozaręcznego zatrudnienia, wskaźnik PKB kwartał do kwartału, za kwartał trzeci miejsce pracy dzięki turystyce, indeks podpisanych umów kupna domów, zapasy ropy naftowej i przemówienie pana Powella, czyli prezesa Fedu. No tutaj najważniejsze są w sumie zapasy ropy naftowej, PKB, no troszeczkę jest tych ważnych w środę, zazwyczaj ważne są wydarzenia. <clears throat> Nie na taki czas musimy czekać sobie do piątku na 2 grudnia, gdzie będzie informacja, jak zmieniło się bezrobocie, i do 14 grudnia, gdzie będziemy mieli zebranie FOMC, gdzie będzie podnoszenie stóp procentowych. No dobra, lecimy sobie tutaj na wykresik, jak nasz Bitcoin wygląda, a tak sobie wygląda, leciutkie odbicie, tutaj doszliśmy do 17 prawie 150, no i teraz lekko się korekcimy. No zobaczymy, czy to już były dołki na wysokości 15, tam 400, 500, czy może tutaj będziemy jeszcze się konsolidować lub nawet spadać niżej. Idziemy idealnie po linii trendu, jakby nie zauważyć tutaj, <clears throat> która była rozrysowana już dawno temu. Więc coś w tych liniach jest, nie powiem, coś w nich jest, <clears throat> bo zazwyczaj na miejscach jakichś przecięć też się dzieją dziwne rzeczy, ale pamiętajmy, zwracajmy uwagę na wszystko, co się dzieje dookoła. Sama linie z analizy technicznej mogą nie znaczyć <laughs> nic i zależą kto jakich narysuje, musi być cała otoczka tego wszystkiego, co się dzieje na rynku. No dobra, przechodzimy sobie już do wiadomości, żeby nie przedłużać. Tutaj mamy kilka fajnych wiadomości. Jio uruchamia Jio Games Cloud dla wysokiej jakości gier na twoim set-top box. No i tutaj widzimy, że w zeszłym tygodniu Jio zaprezentowało wersję beta swojej platformy do gier w chmurze. To jest Jio Games Cloud. Użytkownicy mogą społecznościowych fur <clears throat> dyskutowali takich jak Reddit zacząć wspominać, że mogą grać w gry GeForce Now na swoich urządzeniach strumieniowych. Jio ujawniając tutaj debiut. Platforma gier w chmurze GeForce Now firmy Nvidia to ta, na którą Jio ma, wydaje się mieć licencję. Podczas grania w chmurze gra jest hostowana na serwerze i przesyłana strumieniowo do urządzenia użytkownika. To jest bardzo właśnie to jest, ja uważam, że to jest kierunek przyszłości, gdzie karty graficzne, komputery wymagają coraz większego nakładu finansów, coraz więcej, teraz na przykład dobry komputer to jest 15-20 tysięcy złotych, no i tak dalej, i tak dalej. Nie każdego stać na takie rzeczy, więc łatwiej będzie zainwestować w taki sprzęt, gdzie będziesz pewnie najprawdopodobniej mógł podłączyć sobie właśnie wszystkie kontrolery typu klawiatura, myszka, jakiegoś pada, podłączyć do telewizora, urządzenia wyjścia, gdzie będziemy mieli wyświetlane i to będzie sobie przetwarzało szybciutko dane z chmury po prostu, a ta chmura będzie wam renderować właśnie grafikę i te wszystkie rzeczy, które wykorzystywane są sprzętowo, a wy tylko będziecie musieli posiadać dobry internet. No i oczywiście to też wpłynie na to, że coraz mniejszy będzie próg wejścia do internetu finansowego. Ja wiem, że kto mieszka w Polsce, może powiedzieć, że próg jest minimalny, dla nas tak, ale są kraje na świecie, gdzie zarabia się $1 nawet na tydzień i tak dalej, i tak dalej. I taki próg wejścia jest ciężki, albo jeden, tu przesadziłem, $1 na dzień, <clears throat> chociaż może pewnie tak się zdarzają takie, co powiedziałem wcześniej.
Jednak dla nich taki próg wejścia wydania 300-400 dolarów to jest rzecz niemożliwa, chociaż takie urządzenie pewnie będzie tyle kosztowało, mniej więcej, zobaczymy. Pewnie pojawią się mniej renomowe, bardziej renomowe, ale na pewno więcej osób będzie mogło ściągnąć się do internetu, a dla nas tutaj jako osób, które szerzyć adopcję chcą, którzy będą chcieli, żeby kryptowaluty jak najwięcej zyskiwały, no to takie nowinki są dla nas bardzo pożyteczne, bo więcej osób w internecie to jest więcej osób, które może się zainteresować blockchainem. No a tutaj przechodzimy do Telegrama, który nakazał udostępnienie swoich danych użytkowników. Sąd wydał nakaz udostępnienia właśnie przez Telegram swoich danych. Chodzi o tutaj o orzeczenie z 30 sierpnia, zgodnie którym indyjski sąd może nakazać aplikacji do przesłania wiadomości ujawniającej informacji o naruszeniach. I tutaj chodzi oczywiście o jakieś <laughs> materiały do nauki z różnych egzaminów, gdzie zostały tutaj stworzone bez żadnych licencji i udostępniane na Telegramie, więc widzimy, nie jesteśmy bezpieczni <clears throat> nawet na Telegramie pisząc różne rzeczy. Może was ktoś szybciutko wyciągnąć, jeżeli robicie coś, co łamie prawo. No a my wracamy do Binance'a. Binance przejmuje tutaj Sakura Exchange Bitcoin. Tutaj to jest giełda z rynku japońskiego i tutaj przejmuje ją Binance. No i przez to tak samo wchodzi sobie z powrotem na rynek japoński. Widzimy, że Binance się rozpycha na całym świecie i bardzo dobrze. A teraz przejdziemy sobie do bardzo ważnego newsa. Newsa, którego wczoraj już czytałem, tylko tam nie było dużo szczegółów podanych. Czytaliśmy, że Harvard mówi nam, że warto, żeby banki centralne kupowały kryptowaluty. No i tak, ja tam podałem właśnie, dlaczego nie napisali, kto to mówi, no ale w tym artykule już mamy. No i tutaj jest cała praca naukowa, która mówi o tym, dlaczego banki powinny przechowywać i jest to naprawdę bardzo fajny trend, który może na świecie się zaporządkować. No i tutaj przeczytam może wam troszeczkę. Profesor ekonomii Uniwersytetu Harvard Matthew Ferranti wywołał trochę zamieszania tytułem artykułu badawczym, którym naleca bankom centralnym trzymanie części rezerw w Bitcoinie. Dokument zatytułowany Hedging Sanction Risk Cryptocurrency in Central Bank Reserve został opublikowany 17 listopada przez właśnie doktora Mattewa Ferrantiego. I Ferranti to doktorant z piątego roku na Wydziale Harvardu i doradca tutaj kilku ważnych, na przykład Międzynarodowego Funduszu Walutowego, Rady Gubernatorów Rezerwy Federalnej, więc to nie jest żaden pionek. I obecnie jako profesor ekonomii Harvardu zdecydował się zbadać potencjał Bitcoina jako alternatywę aktywów zabezpieczania banków centralnych w celu potencjalnych sankcji. I on tutaj zauważa, że banki centralne powinny trzymać niewielką ilość bitcoinów w normalnych okolicznościach i odpowiednio zwiększać swoje rezerwy, jeśli staną właśnie w ryzyku sankcji. Naukowiec uznał, że sensowne jest trzymanie zarówno największej kryptowaluty, jak i złota. To jest to też, co ja mówię cały czas. To są tylko, tak naprawdę to są te jedyne prawdziwe pieniądze na świecie. No i wiadomo, jakieś specjalistyczne sprzęty i inne rzeczy, które będą dla Was ważne, tak? Profesor omówił przykład bezprecedensowych sankcji finansowych nałożonych na Rosję przez Stany Zjednoczone po inwazji na Ukrainę. Po rozpoczęciu wojny miliardy aktywów należących do tego kraju zostało zamrożone. To zresztą jeden powód, dla którego Putin właśnie chce zbudować międzynarodowy system płatności oparty na blockchainie. <clears throat> To jest bardzo ważne, tak? On tutaj zauważa coś, co już się rozpoczęło właśnie wojną i co myślę, że też ja myślałem tak pod względem Rosji, to, że oni specjalnie wystawili się na zamrożenie tych aktywów, bo gdybyś planował inwazję i wiedział, że masz coś w Swifcie, jakieś na przykład te 100 miliardów, czy tam ile oni mieli, no to byś wyciągnął tą wartość. Ale jeżeli chodziło ci o coś innego, właśnie żeby podważyć Stany Zjednoczone, żeby pokazać, że wasze, bo dużo z państw na świecie trzyma w rezerwy w Stanach Zjednoczonych, bo <coughs> przepraszam, pokazać, co się dzieje na tym świecie pod względem tego, jak łatwo Stany mogą ci zabrać to, co trzymasz właśnie na tych Swiftach, zablokować i tak dalej, to i pokazać, jaki to jest właśnie ten dolar słaby przez to, że mogą oni, że tak naprawdę oni ci dyktują prawa. Ja uważam, że tutaj chodziło o ten cios. No i dlatego właśnie Ferranti tutaj zauważa, że to jest bardzo dobra chwila, żeby zacząć akumulować przez banki bitcoina, bo przez to nie narażamy się właśnie na żadne sankcje. No, więc tutaj jako władca danego kraju nie możesz bowiem po prostu kupić złota sobie tak, że tak łatwo za 100 miliardów dolarów. Wiąże to się też z skomplikowaną tutaj procedurą, a bitcoina możesz o wiele łatwiej, więc kraje tutaj mniejsze, które mają takie problemy, mogą tutaj się tym zainteresować. Oczywiście on także docenia konsensus proof of work, no bo gościu ma coś w głowie, no to wie, o co chodzi. No, więc tutaj bardzo, bardzo fajny artykuł. Przechodzimy właśnie z grubego artykułu, bo tamta wiadomość też jest gruba, bo jeżeli już doradca Międzynarodowego Funduszu Walutowego i Fedu i ekonomista z Harvardu, nie z jakiejś tam szkółki, który sobie coś tam powie, mówi o takich rzeczach, mówi o sankcjach, no to o tym się zaczyna na świecie mówić. A jeżeli o tym się zaczyna na świecie mówić, w szczególności, że w rezerwach już są bitcoiny zazwyczaj przejęte, no to banki centralne, te mniejsze w szczególności na początku, tak jak Salwador i tak dalej, mogą już zaczynać wykonywać ruchy w tę stronę. Już te ruchy mamy pierwsze, właśnie Salwador i tak dalej. <clears throat> I to może zmienić całkowicie oblicze Bitcoina i nam pozwolić dojść do kilku bilionów kapitalizacji. A tutaj przechodzimy kolejny news, który będzie być dla Bitcoina. Brazylia reguluje używanie Bitcoina jako prawnego środka płatniczego. Trochę zmylny jest ten tytuł, ponieważ tutaj chodzi o to, że oni wprowadzili we wtorek ustawę, regulację branży krypto. Regulacje muszą być jednak jeszcze zatwierdzone przez władzę wykonawczą, co istotnie posługiwanie się właśnie bitcoinami jest tam ustawione jako może być wykorzystywane jako płatnego środka płatniczego. Więc ustawa została przyjęta przez Senat w kwietniu i utknęła na parę miesięcy w Izbie Deputowanych. Teraz czeka na prezydenta. <clears throat> No i ustawa Do kodeksu karnego przewiduje nowe przestępstwo dotyczące wirtualnych aktywów i będzie tutaj pozbawienie od 2 do 6 lat wolności. Do tego może dojść grzywna. Przewiduje również utworzenie licencji dostawcy usług wirtualnych, o które będą się musieli starać właśnie różne firmy, które tutaj chcą no, posługiwać się kryptowalutami i do tego jeszcze oczywiście mają czas aż 180 dni, żeby te licencje sobie dostać. No, więc zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Oni jeszcze jednocześnie, mimo że zezwalają kryptowaluty Bitcoina do płatnych, żeby były płatnym środkiem <laughs> żeby były środkiem płatniczym, no to jeszcze badają CBDC i możliwe, że pójdą też w tym kierunku, więc nie wiadomo, o co chodzi, ale na pewno ta ustawa będzie pomagała, żeby ludzie <clears throat> mogli używać tego jako środka płatniczego i nie było z tym problemu. A Christina Lagarde, czyli prezes Banku Centralnego Europejskiego, mówi, że chce powstania MiCA 2, która by właśnie regulowała, ona wyraża się tutaj też jest absolutną koniecznością, żeby ona właśnie regulowała te wszystkie yieldy pożyczkodawców i tak dalej i <clears throat> na pewno wydaje mi się, że po tej już będą pracować o MiCE dwójce, ta ma wejść do roku jedynka, czyli od 2024, czyli chwileczkę przed naszym halvingiem. To już znamy mniej więcej, tam jeszcze jakieś też poprawki są robione. MiCA dwójka będzie na pewno szła właśnie w stronę, żeby takie rzeczy jak z FTX-em były bardziej uregulowane. No dobra. Przechodzimy sobie do Korei Południowej, która giełda zakazuje rodzinnym pracownikom handlu kryptowalutami. To jest niesamowite, że oni <laughs> mogą w ogóle coś takiego zrobić. No ale w każdym razie Korea i Korea blisko siebie są, jedna i druga, więc może troszeczkę nadciągnęli. Chodzi tutaj oczywiście, że oni mówią, że ten krok jest w ramach starań o poprawę etycznego zarządzania na rynku kryptowalut. Może chodzi o to, żeby nie było inside tradingu. No okej, no ale na innych giełdach, żeby ograniczać, żeby ludzie nie mogli kupować kryptowalut, no to trochę takie, <clears throat> trochę słabe, nie? Chodzi oczywiście najwięcej na te giełdy, które pracują, okej, no to ma swoje potwierdzenie, bo jak wiesz, kiedy jest IDO albo coś, to możesz się po prostu okupić dużo wcześniej, ale na innych giełdach, no to myślę, że powinieneś mógł kupować, nie? Chociaż inną, tą samą krypto byś mógł kupować. No nie wiem, ciężka, ciężka sprawa. FTX w sumie, jak masz IDO, to nie będzie tego i krypto na twojej giełdzie, więc no to no, ale ja nie lubię zakazów. Nie każdy powinien robić, co chce, wiadomo, wykorzystać poufne informacje, mogliby podpisywać jakieś umowę, że nie mogą wykorzystywać, jakby ktoś udowodnił, że wykorzystali, no to by była lipa. I FTX zobowiązuje się do dalszego płacenia pracownikom i kontrahentom spoza USA, oczywiście nie uwzględniając Bahama czy Australii, i oni mówią tutaj, że będą dalej wypłacać. BlockFi jednocześnie także pozywa FTX-a za akcję Robinhooda na kwotę tam 500 ileś milionów dolarów. Mimo że złożyło właśnie wniosek o upadłość, co już wczoraj mówiliśmy, no to jeszcze zdąży pozwać FTX-a, chociaż ciekawe, gdzie te papiery trafiają z tymi pozwaniami. Myślę, że za dużo nic mu nie zrobią. <clears throat> Spadek hashrate Bitcoina wpłynie na ceny koparek ASIC. Ceny koparek ASIC już spadły bardzo mocno.
Chyba nawet tyle samo co cena Bitcoina. <clears throat> No i tutaj mówią, że spadł hashrate o 14% od rekordów na początku miesiąca. Obecnie wynosi 234. Jak za chwileczkę zobaczycie, to wynosi jeszcze wyżej. Już odbił dzisiaj <clears throat> jeszcze wyżej, więc hashrate sobie ma bardzo dobrze. Kto słucha tego programu, kto mnie tutaj ogląda, to wie, że sieć Bitcoina działa bardzo dobrze. A SEC jednym z większych wierzycieli BlockFi, czyli <laughs> tu widzimy, że BlockFi miała długi 30 milionów w SEC-u. <clears throat> No, oni dostali tutaj jakąś karę i jest 100 milionów i zdążyli spłacić 70, a 30 jeszcze im zostało. No i dobra, i na koniec widzimy, że regulacji to absolutna konieczność, czy FTX, czeka nas gorączka regulacji po upadku FTX-a. No widzimy, że we wszystkich państwach na świecie tutaj na pewno rynki kryptowalut są na piedestale, tutaj w szczególności w tych wszystkich izbach technologicznych. Rynki krypto także wypierają inwestowanie w rynki big techu i te wszystkie inne rzeczy, więc to jest temat, który będzie bardzo mocno badany i rozwijany. Dlatego niskie ceny kryptowalut teraz to myślę, że są jedne z ostatnich okazji swoich majątkowych. Jednak pamiętajcie, to nie są żadne porady inwestycyjne, każdy sam musi się zastanowić, bo jeżeli to wszystko ładnie zostanie przetworzone przez ludzi, no to następna hossa może być napędzona o wiele więcej, bo teraz wszyscy słyszą o tym, o tym wiedzą, jak się dzieje, teraz są wystraszeni, a w pewnym momencie, jak to wszystko pójdzie do góry, no to będzie, dlaczego ty miałeś szczęście, przecież jak to, nie? Dobra, i lecimy sobie z analizą, szkoda gadania, bo już jest późno, a mamy już 16 minut. Szybciutko przelatujemy sobie przez... No i tutaj widzimy, nie? Hashrate sieci 279, więc prawie jesteśmy na samym ATH, bardzo wysoko, bo tam hashrate ATH to było 290, a pod 300 podchodziliśmy, więc jesteśmy prawie na samym ATH. Może zobaczmy sobie zaraz na wykresie i przetworzyliśmy aż 2,2 miliarda dolarów w... <clears throat> Tu jeszcze się nie rozrysował wykres, bo tu mamy 234, a tu mamy 271, więc no tak, jesteśmy na tym wykresie, jesteśmy na ATH, nie? Hash rate'u, bo tutaj pochodzi nam, że pokazuje nam, że jesteśmy na jakimś 273, była ta górka, no więc według tego wykresu jesteśmy na ATH właśnie hash rate'u sieci. Jeden blok, 3 satoshi najwyższa opłata, 1 satoshi też by przeszedł. Ethereum 10 gwei 0,25 dolara, przepływy. Może sobie odświeżmy, bo trochę Europa się pobudziła, może coś powpłacała, nie. 24 tysiące bitcoinów zostały wpłacone, 58 tysięcy etherów wyciągnięte, 35,5 miliona XRP i 2,5 tysiąca tutaj BNB zostały powyciągane, te co są na zielono to oczywiście pozytywnie i niestety 91,2 miliona stabilnych walut zostały także wyciągnięte, więc najprawdopodobniej ta lekka pompka co poszła to była z kasy, która była wcześniej powpłacana, no i najprawdopodobniej lewarowane, <laughs> jak zwykle lewarowane No, papiery lewarowane tutaj najbardziej wpłynęły. Możemy zobaczyć, jak tu hajs w NetFlow sobie przepływał. Najwięcej właśnie poleciało do Bitcoina i nie do Ethereum. Najwięcej poleciało 53. <clears throat> No, tutaj bardzo dużo USDT zostało wymienione na Ethereum, więc ludzie, myślę, że tutaj Ethereum też zacznie się akumulacja duża pod właśnie, pod to, że merge spowodował bardzo duże zmniejszenie dochodzących Etherów, no i to może spowodować, że Ether będzie miał szybką jazdę do góry, bo tam podaż się wyczerpie, bo sporo ich nim trafia na rynek. Widzimy też tutaj, że no to już wczoraj mówiłem, CoinGlass oddał te bitcoiny, które <laughs> dopisał ten adres Binance'a, który tutaj zrobił ten przelew, więc to nie było, że ktoś kupił i sprzedał, tylko po prostu oni nie mieli tego adresu tutaj dopisanego, no bo to był nowy adres, więc nic dziwnego. No i mamy z powrotem 100 980 tysięcy bitcoinów, wolumen na futuresach 54,2 miliarda dolarów. No i tutaj rynek ustawia się na wzrosty 51,86% do 48,14%. Longi do shortów oczywiście. Likwidacje w ostatnich 24 godzinach, no to teraz widzimy w końcu więcej shortów wylikwidowanych, 47,1 miliona i longi 56,58 miliona dolarów. No tutaj jesteśmy cały czas nisko, tu nisko, tu nisko, nie będziemy tracić czasu. Strach na rynku wynosi 19 według tutaj BlockTools, a według Alternative 29, więc widzimy sporą różnicę. Ja bym był jednak skłonny do 19. No i tutaj cały czas pewnie jesteśmy na trójce. Tak, na trójce jesteśmy tutaj według tego. No i zobaczmy jeszcze, jak księgi są poukładane. 20 tysięcy prawie bitcoinów na zakup przy 16 tysięcy dolarach. Cały czas 10 tysięcy bitcoinów siedzi na 12 tysiącach dolarów. Miejmy nadzieję, że nigdy nie zakupią. No i przy 15 mamy 7 tysięcy bitcoinów na zakup. Potem analogicznie 14 5100, 13 5 4300, no i te 12. A na sprzedaż 5800 bitcoinów przy 17 tysiącach i przy 18 tysiącach 16 700. Więc według księg to powinniśmy to do 18, między się bujać między 16 a 18, ale jednak bliżej 18 powinniśmy się przebić, chyba że zmieniają tutaj, no pozmieniają swoje ordery. Przechodzimy sobie do... Oj, za szybko, gdzie jest moja... No, przechodzimy sobie do Twittera. No i co tutaj w Twitterze? Mamy malutko wiadomości. Szarak.eth mówi, że nam historycznie mamy najcięższą besę do tego w dramatycznym momencie gospodarczym. Mimo tego adopcja gigantów jest większa niż kiedykolwiek. No i wieloryby jeszcze w tym ostatnim tygodniu zakumulowały 789 milionów w tydzień, więc to jest dużo. I co? Lecimy do zera? No właśnie, lecimy do zera, moi drodzy. Także inflacja w Polsce szacunkowa spada na 17,4. Zobaczymy, czy to będzie ta inflacja, która będzie już ogłoszona.
No to jest ten sam news, tylko że już wiadomo w TVP1 już wszyscy mówią, że inflacja poniżej oczekiwań i będą napędzać, że wszystko jest zajebiście. No ale zobaczymy, nic nie jest jeszcze tak łatwo zajebiście, bo złotówki są drukowane bardzo dużo. I haker FTX-a podobno próbuje wypłacić pieniądze i że wypłacił 255 BTC na giełdę OKX. Zobaczymy, czy mu się uda, czy OKX będzie współpracować i zablokuje. A na koniec tutaj Julian się pyta, kim jesteście i tutaj macie najwyższe, to są wieloryby. <clears throat> Nie, bo wieloryby to są tutaj te, no, że 1000 bitcoinów, a tutaj macie orki, tak? Dobra, moi drodzy, i dziękuję wam wszystkim za to, że zostaliście ze mną do końca. Napisz komentarz, zostaw łapkę w górę, jeżeli ci się podoba. I co? Życzę wam miłego dnia. Do jutra, hej!